Przygotowując na dzisiejsze warsztaty przepisy, wpadliśmy na pomysł, że aby maksymalnie wykorzystać ideę Zero Waste, przygotujemy sok. Sok, który przygotowaliśmy, powstał z miąższu ogórka, który pozostał nam po przygotowaniu pasty z ogórka. Został nam z soku pomarańczowego, gdzie wytłoczyny z pomarańczy wykorzystaliśmy do ciastek. Sok z jabłka został również tutaj użyty i wykorzystane zostały oczywiście te trociny do wspomnianych ciastek. Natomiast jako uzupełnienie takie witaminowe, przede wszystkim kolorystyczne, bo zielony kolor kojarzy nam się z taką kuchnią zdrową, taką kuchnią fit i z taką kuchnią lekką. Dodatkowo dodaliśmy pędy ogórka, które mieliśmy wykorzystywane do pasty twarogowej. Dodaliśmy liście szpinaku, a dla zaostrzenia korzeń imbiru. Korzeń imbiru ma bardzo duże właściwości zdrowotne, ponieważ jest antyoksydantem, który bardzo pomaga naszemu organizmowi i przede wszystkim wzmaga odporność naszego organizmu. A jest to naprawdę o tej porze roku bardzo, bardzo cenna rzecz. Więc połączenie tych wszystkich składników dało nam bardzo fajny zielony sok, który był zdrowy, mocno witaminowy i na pewno uodporni nasz organizm na warunki atmosferyczne, jakie mamy obecnie na zewnątrz.